Skoro biorę kąpiel, to musi być pierwsza niedziela miesiąca. A, nic bardziej mylnego. Dziś specjalna okazja.
Odwiedzają nas dziś narzeczona Stanisława wraz z rodzicami. To dla nas bardzo ważne wydarzenie, bo Stanisław to nasz najstarszy syn, który odziedziczy cały nasz majątek. Anielę wydamy za syna magnata, a Jakub jako drugi syn nie dostanie nic.
Niestety, wybranka Stanisława pochodzi z kupieckiej rodziny z miasta Wilanów. Staram się nie być uprzedzonym, no ale być z miasta?
Kurtyzany, przestępcy i wszechobecna zgnilizna.
Trochę wstyd.
Zobaczysz, tata. Jadwinia jest super.
Mocniej.